Cześć kochani! Dzisiaj będzie jeszcze świątecznie. Mam nadzieję, że zainteresuje Was ten filmik, mimo że to już jest po świętach, ale stwierdziłam, że fajnie będzie Wam pokazać jeszcze kilka prac, które zrobiłam. Yy, może zainspirują Was na przyszły rok. Pierwszą pracą to jest yy, taka ozdoba z H D F homedecor w kształcie kuli śniegowej. Yy, jest to inspiracja dla sklepiku Gosi i Craftuli i baza oraz wszystkie użyte tekturki właśnie pochodzą z Craftuli. Została ona przeze mnie ozdobiona papierami Scrap and Me. To jest zeszłoroczna kolekcja Holly Jolly Christmas. Śliczne kolorki, czerwony, niebieski i zielony głównie, takie tradycyjne. Jak widzicie, ułożyłam tutaj kompozycję z elementów do wycinania. Użyłam też swoich kwiatków, to miały być poinsencje. Może trochę takie średnio poinsencjowe one wyszły, ale są takie zimowe kwiatki, czerwone, niebieskie. Ym, użyłam tutaj sporo różnych brokatów, różnej wielkości posypek, śniegu, troszeczkę białego gessa. Tutaj również wstążeczki siwa i czerwona, oczywiście to są Old Fashion Ribbons. Ym, tutaj widzicie też gwiazdeczki zrobione przez maskę i posypane brokatem. Napis jest potuszowany czerwonym tuszem i pobielony gessem. Tutaj niektóre tekturki są też wyembosowane srebrnym pudrem. No i cała baza jest oklejona takim tutaj czerwonym, fajnym papierem dechy. No i pośnieżona śniegiem i posypana, tak jak mówiłam, różny, różnej wielkości posypkami. I taka to jest kula śniegowa. Do postawienia u mnie stała w miejscu, gdzie był kalendarz adwentowy z torebek. Te torebki były tak ustawione dookoła, a kula sobie stała w środku, ale można bez problemu dorobić z tyłu wstążeczkę albo jakąś zawieszkę i powiesić sobie tą kulę na ścianę. Albo nawet dorobić tutaj coś, żeby szło ją postawić. Więc to jest pierwsza praca, którą chciałam Wam pokazać. I za chwilę będzie, słuchajcie, kolejna, bo mam jeszcze cztery prace świąteczne do pokazania. Kolejną pracą, którą chciałam Wam pokazać, jest latarenka, lampionik. Baza również jest z Craftuli. Ja sobie wymyśliłam taką latarenkę w delikatnym stylu vintage. Wymyśliłam sobie, że ją postarzę, robiąc przetarcia i spękania. Jeżeli chodzi o przetarcia, to sposób na nie Podpatrzyłam na kanale Inspirello, który od niedawna namiętnie oglądam. <laughs> Milenka dzisiaj nagrywa ze mną. I zrobiłam właśnie w taki sposób, jak to robi Kasia, czyli pomalowałam najpierw latarenkę na biało, później w miejscach, gdzie chciałam zrobić przetarcia, pomalowałam na taki jasny brąz i potarłam świeczką. Następnie na to znów nałożyłam białą farbę, tam było kilka warstw, bo ona tak od razu nie chciała mi pokryć. I wtedy dopiero po wyschnięciu farby zrobiłam takie przetarcia i jak widzicie tutaj w niektórych miejscach przebija nam taka brązowa farba. No i zrobiłam spękania pastą pękającą, którą też podkolorowałam trochę na brązowo. Też tutaj te wszystkie kontury podkolorowałam ze wszystkich stron. O, tutaj również fajnie widać te przetarcia i spękania. Z wszystkich stron użyłam właśnie tak samo. Yy, starałam się to zrobić. Yy, no i dołożyłam oczywiście sporo śniegu i kruszonego lodu troszeczkę też się pojawiło. Natomiast tutaj na, na samej górze latarenki wykonałam kompozycję z poinsencji. Zielone są moje, a ta czerwona to była zrobiona przez Renię Chądzyńską, ale przeze mnie została pomalowana czerwoną farbą akrylową, bo ona była taka pastelowa, ja potrzebowałam czerwoną. No i tu jest mnóstwo gałązek, jak widzicie, i plastikowych, i są takie szyszeczki złote, kulki oszronione. Kulki i szyszki to są ze sklepu Pasjonata kupione. Oczywiście wstążki Old Fashion Ribbons, to jest taka chyba złamana biel i czerwień. Gałązki, słuchajcie, te mm, plastikowe, ja za nimi osobiście nie przepadam, ale mam na nie swój sposób. Mianowicie taki, że na przykład przy tego typu pracach jak ta latarenka, to ja je po prostu e, pokrywam na przykład częściowo gesso, e, jakimś brokatem posypuję, maluję farbką, nadaję im taki troszeczkę inny wygląd, żeby nie były takie czysto gołe, plastikowe. Tutaj to dosyć tak myślę, że fajnie widać. O, są ośnieżone, pogesowane i tak ten plastik nie jest, że tak powiem, taki tandetny wtedy i yy, sztuczny po prostu, no. Mi się osobiście latarenka podoba. Trzeba tylko do niej włożyć jeszcze yy, lampionik albo lampki. No nie doczekała się, słuchajcie, w te święta. Ale ja mam nadzieję, że no do przyszłego roku ona spokojnie przetrwa i wtedy sobie ją jeszcze ewentualnie dopracuję. Tutaj się otwiera, więc może, się, może nie będę się z nią siłować, ale otwiera się, no. Musicie mi wierzyć na słowo. Otwiera się i można spokojnie sobie tam włożyć e, światełeczka. E, kolejną rzeczą, którą chciałam pokazać Wam, Jest choinka. Choinka jest również na bazie H D F wykonana. Jest stojąca. To jest choinka też oczywiście na bazie z Craftuli. Yy, choineczka powstała yy, z palety barw w cudnej paczce w grupie yy, Doroty Kruszewskiej. Milena mi tu ręce zabiera. I to są zupełnie nie moje kolory, bo ja no nie przepadam za takimi pastelami w ogóle w świątecznych pracach. Ale no myślę, że jakoś wybrnęłam. Yy, tutaj mamy biel, taką złam-, złamany taki róż, troszeczkę takiego beżu, no i złoto, dużo złota. Złoty jest ten jelonek, słuchajcie, posypany brokatami. Złote są szyszeczki, tutaj mamy złoty też brokat na kwiatach. Złoty brokat jest właśnie też, o, też są plastikowe gałązki, Mili mi tu głowę wkłada. Mam nadzieję, że mi darujecie. No i gwiazda na czubku, też jest złota. Choinka została podklejona papierem A B Studio, z drugiej strony też jest ten papier A B Studio, on w ogóle nie jest świąteczny. Nie pamiętam teraz nazwy tej kolekcji, ale wygrałam ją w Hoplandii jesiennej i tak mi tu przypasowała, bo też właśnie siwy był w tej palecie. Milenka, zostaw telefonik. Sypie się strasznie z tej choinki brokat. Następnie dalszą część bazy pomalowałam po prostu białą farbą. I też pokryłam troszeczkę pastą pękającą, widać to? Chyba widać teraz. Tu zobaczymy, czy widać. Widać. Pokryłam pastą pękającą, pokryłam śniegiem, brokatami posypałam i troszeczkę podkolorowałam też tą pastę pękającą na złoto. Milena mi tutaj trzęsie statywem. I jeszcze pojawiło się sporo chlapań. Pochlapałam wszystko złotą farbą, łącznie z wstążkami. Też przebijają takie drobne papierowe listeczki, to są z Scrap osiem kolekcji. I taka to jest choineczka stojąca. No tu Wam nie pokażę, jak stoi, ale musicie mi wierzyć na słowo, że jest stojąca. <laughs> Jeszcze ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać w tym całym brokacie teraz, są bombki. Moje pierwsze takie medaliony. Pokażę Wam tylko dwie, bo resztę mam na choince. Znaczy się wszystkie były na choince, ale zdjęłam dwie, żeby Wam pokazać. I to są bombeczki zrobione z tutorialu właśnie na y, kanale Inspirello. Strasznie ostatnio lubię oglądać i strasznie mi się spodobały te dekupażowe rzeczy, więc postanowiłam spróbować. Kupiłam zestaw startowy i zrobiłam sobie takie bombeczki z miśkami. One są dwustronne, z drugiej strony jest inny misiu. Tutaj mamy z czerwonym wykończeniem. Śliczne są, mi się bardzo podobają. Jestem zadowolona z tej pracy, nie było to nic specjalnie trudnego, ale na pewno zachęciło mnie do dalszych prób w tym temacie, w temacie decoupage. I bardzo chcę też podziękować Kasi z Inspirello za ten filmik i za naprawdę fantastyczne, pełny humoru i takie inspirujące filmiki, jakie nagrywa. Bardzo zachęca tym do, do spróbowania decoupage i, i w ogóle no, z przyjemnością się ogląda. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku zawiśnie więcej podobnych bombek u mnie na choince. Na pewno przy okazji Wielkanocy też po coś takiego dekupażowego sięgnę.
No i to są wszystkie prace świąteczne w tym roku, które zrobiłam. Wcześniej pokazywałam grudniownik i albumik, możecie sobie zobaczyć moje prace też z Scrapmasu, z Asią Szulik, Mileny Noga, tu już Wam kiwa pa pa pa, więc ja też mówię pa pa pa. Koniecznie zaglądajcie na kanał, no i czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda troszeczkę e, zwiększyć zainteresowanie tymi filmikami moimi, bo na razie to jest marnie, ale nie tracę nadziei. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!